Witajcie moi drodzy w 19 już odcinku z serii Let's Play LEGO Marvel Avengers. Idziemy ostatnio z koksem, ostatnio tutaj byliśmy tym torem, skończyliśmy, przerwałem tutaj odcinek. Jak zwykle zaczynamy od sobie nazbierania tych klocuszków. Tego nie mogę rozwalić. Zmienię się na tego. Tu trzeba chyba zniszczyć. Jak zwykle, coś tu trzeba rozwalić standardowo.
Let's go a few rounds.
Dobra, i tu trzeba, no nie, kolejny. Dobra, budujemy. To jest beton? Chyba tak.
Get killed? Walk it off.
<laughs> To było dobre, wcześniej chyba też to było. Jeśli ci zabiją, możesz to rozchodzić. To jest zajebiste, dobra. Thor może latać, więc nim chodźmy. On przejdzie? Po prostu tak, dobra. Boom. Tylko muszę nim, dobra. Tam już potrzebują naszej pomocy. Dobra, idziemy Torek.
Handier than you might think.
Krótka piłka z mojej strony. No, tego nie zdążyłem już.
Just doing what needed to be done.
Ilu ich jeszcze będzie? Coraz to więcej ich przychodzi. Dobra, koniec tego dobrego.
Cap, these people are going nowhere. If Stark finds a way to blow this rock,
I'm not leaving this rock with one civilian on it.
I didn't say we should leave. Where else am I gonna get a view like this?
Glad you like the view, Romanoff. It's about to get better. Pulled her out of mothballs with a couple of old friends. She's dusty, but she'll do.
Świt Ultrona, okej. Wygląda na to, że powrócili właśnie cały ten statek, cała ta tarcza powróciła.
Excelsior!
I naprawili swój statek. Dobra, kontynuujemy nasz tryb fabularny, oczywiście ponownie.
Altitude is 18,000 and climbing. Lifeboat secure to deploy. Disengage in 3, 2, take them out.
This is S.H.I.E.L.D.?
This is what S.H.I.E.L.D.'s supposed to be.
This is not so bad.
Let's load them up.
No i znowu walka, nie wierzę w to.
Lifeboat 6, 7, and 8 are ready to be loaded up. We've got a few stranded civilians around the district.
We gotta move out. I can tell the air's getting thin.
No.
Ej, no bez kitu, czy ja miałem użyć tego samochodu? Jasna cholerka. A ja po prostu go rozwaliłem. A, nie muszę wcale. Ale tu taki wyskok był. No idź mi stąd, człowieku. Możemy ten? Nie, ten też jest roztrzaskany. Dobra, wow, nie, ten... On nie da rady. Proszę bardzo, a jeszcze tam się pali. No i co? I mogę coś pozbierać? Tu mogę, tak. A, to jest bieżnia dla niego, tak? Tak. Wow, shit. Tam coś było, tam gdzieś trzeba iść, tutaj? Nie, chyba nie. Tam coś mamy. A tamtych chyba nie uratowaliśmy. <laughs> Dobra, zmienię na Kapitana Amerykę. Ilu ich jest? To może tak się zmienić? Wytyfy w ogóle. Jak on to się zmienił? Jej. Ten steruje jakiś ziomek.
Dobra, o, fuck. No ej, czemu ona nie chce wchodzić, no? Kobieto! Weź się w garść, nie płacz. Nie płacz, Ewka, nie płacz. Ej, no naprawdę znowu nie wiem, co zrobić. No i co to? No oni się patrzą, jak my walczymy, fajnie. Idź mi stąd, ziomuś. Nie mogę, czemu nie mogę nic zrobić mu? A, dobra, tutaj trzeba poskładać, ha. Dobra, tu mogę wejść, czy coś pozbierać. Oni też się przeteleportowali jakimś cudem. Mogę ich zabrać? Nie. Oni są uratowali. Nie. No zabierzcie go ode mnie. Dobra, udało się ich uratować. Co teraz? A, kolejnych, oczywiście, że tak. Rozmieńmy się sobie na tego. Jak zwykle tutaj samochodu nie ma. Coś mi tu pokazuje tutaj coś? A, tutaj zrobić, dobra. Ich możemy teraz uratować. Bo wcześniej nie mogliśmy, aha.
I'm not going to leave you here.
Dogoń mnie, jak chcesz. Dobra, oni skoczyli.
Why would I do
Dobra, mamy tam iść. Przynajmniej dobrze, że drogę mi pokazuje. To jest okej. Dobra, tam. No to mamy kolejne, ale już chyba tego nie mogę zrobić. Czy coś? Nie, tam. Dobra, coś tu zrobić. Sza. Ja mogę się zaczepić? Mogę. Tylko on jest szybszy o wiele. Trzeba Kapitana Amerykę. Dobra. Koniec z tym. No i jak będzie? Dobra, ich też się udało uratować.
All citizens have been successfully transported to the lifeboats. Begin the return to base. I repeat, all lifeboats return to base 34.
Aha. Znowu będzie pani nam tu mówić coś.
Glad to see you folks are still hanging in there. Sorry we're a little fashionably late, but you know how Fury loves his dramatic entrances. Let's help get these civilians out of harm's way. Oh, but don't forget the evil robot. Ultron's not suddenly going to quit because the helicarrier showed up. It's time to put a stop to him once and for all. Sir, we have multiple bogeys converging on our starboard flank.
Show 'em what we got.
You're up.
Yes! Now this is gonna be a good story.
Yep. If you live to tell it.
We have multiple bogeys approaching Lifeboat 1. Can we get some aerial assistance? We need to clear airspace for the lifeboat to dock.
Wygląda na to, że możemy się zmienić. To są jakieś inne Iron Many. Tego jeszcze nie widziałem. Może zmienię na tego.
Guys, that lifeboat has taken substantial damage. All thrusters are offline. Looks like you're gonna have to get over there and push it.
Ło, jaka bariera, panie! O, dobra.
Okay, what?
A dobra, teraz nie go trzeba, czy nie? Wytyfy, tam jest, dobra, już idę. Nie mogę szybciej jakoś? Ej, no, ej. Czemu nie mogę? What the fuck? Ja coś się zacina. A, cały czas mam przyciskać, Boże. Nie widziałem, bo się nie ruszało i myślałem, że coś źle robię. Słabo, powoli się ruszało. Dobra, kolejny.
Boss, the potential for human casualties here is approximately 64%. I would recommend focusing on the lifeboats to decrease probability.
Dobra, trzeba poczekać, aż się chyba będą zniszczone. Dobra, kolejny. Dobra, jest i kolejny. Tam znowu chyba? A może nie? Dobra. Jeszcze laser, Boże święty. Mamy prezent. W sumie wolę tym jak to sterować.
Rhodey, get the rest of the people on board that carrier.
Dobra.
On it. War Machine coming at you.
Kolejny.
Thor, I got a plan. Create a heat seal. I can supercharge the spire from below.
We're out of time. They're coming for the core.
All right. You take away my world. I take away yours.
Ultron sure has this whole supervillain thing working for him. We might have to wait for the right opportunity to strike.
No nie mogę nawet go walnąć.
You were bothering
No nie.
You rise, only to fall.
Mogę tylko się przywracać, serio? Ale zapiszmy sobie, o. Idziemy stąd. O Boże, ile kasy. Dobra, a nim mogę to zrobić, czy nie? A nie mogę chyba, czy nie? A mogę, dobra. No i proszę bardzo, udało się. Okej, ale co się stanie, to zobaczymy w następnym odcinku. Ja wam dziękuję za oglądanie. I trzymać się, do zobaczenia, miłego dnia i cześć.